dwanaście do jednego pokonujemy G K S Futsal Nowiny. Na ile trener Roman Wachuła jest w pełni zadowolony z tego dzisiejszego meczu?
No, zadowolony na dwanaście, tak można powiedzieć, także wynik pokazuje, że, że fajnie, fajnie to wyglądało, chociaż Nowiny postawili się, chociaż przyjechali tam w ukrojonym składzie, ale walczyli, pomyślę, także szacunek dla nich też się należy, że w takim e, ukrojonym składzie przyjechali i nie bali się po prostu nas, lidera e, tabeli i grali w swój futsal.
No tak jak już mówiliśmy też z Łukaszem Borkowskim, że z Cafaro tydzień temu była pierwsza, pierwszy mecz na zero z tyłu, dzisiaj pierwsza dwucyfrówka i chyba fajnie, że jakieś takie drobne cele na tej, na tej takiej liście tych celów też większych udało się odhaczyć.
No dokładnie, w każdym, w każdym meczu trzeba stawić sobie swój, swój cel, co mamy zrealizować. No szkoda, bo uczulałem swoich zawodników, że chcemy zagrać na zero, tak jak w ostatnim meczu z Cafaro. No nie udało się, nie udało się, bo szkoda, bo była sytuacja, kiedy szedliśmy do kontry na trzy jeden i później rekontra i my tracimy bramkę, to, to boli, bo jakby rywal strzelił jakiegoś tego ataku pozycyjnego, czy tam stałego fragmentu, no to nie, ma, nie byłoby żadnych pytań, a po prostu z naszej kontry od razu dostajemy rekontrę, no na tym będziemy pracować.
Tak jest, no teraz prawie dwa tygodnie do następnego meczu w Siemianowicach. Jak te dwa tygodnie upłyną, przydadzą się, czy, czy jednak jest to trochę wybicie z rytmu?
I tak i nie, pomyślę, że no, lekko jest też wybicie z rytmu, bo ja uważam, że dobrze, że jak jest, co, co tydzień jest mecz, ale nic, popracujemy więcej na, na, na tym, co nas najwięcej boli i przygotujemy się na mecz derbowy ze Siemianowicami.
Śląsk dalej depcze po piętach, że równy krok liderów, można powiedzieć, w tej grupie południowej pierwszej ligi.
Depczy, depczy zawsze, także, ale nie patrzymy na Śląsk. Wiemy, wiemy jaki, jaki jest wynik wczorajszy, że oni wygrali cztery trzy z Krakowem, ale my patrzymy na siebie, ma, wiemy, co mamy, mamy zrobić, co mamy do zrealizowania i będziemy wygrywać każdy mecz, także nikt Śląsk patrzy na nas.
Oby tak było. Yy, dzisiaj Kisielow wrócił, wrócił do bramki, nie było Grecza. Czy, czy coś może tu się zmienić przez te trzynaście dni w sytuacji kadrowej?
Może się zmienić. Nikt nie ma u mnie sto procent, że, że dzisiaj zagrał i czy tam bramki strzelił i za dwa tygodnie zagra. Mamy treningi, mamy dwa tygodnie do, do meczu w Siemianowicach.
Greczu wróci?
Greczu wróci, tak, Greczu wróci już na, w, w tym tygodniu, także od poniedziałku już pewnie trenuje, bo Greczu teraz złapał wirus i chorował. I już dzisiaj był jako na, jako na trybunach, także od poniedziałku już wraca normalny rytm treningowy, także mamy, każdy zawodnik ma dwa, dwa tygodnie, żeby udowodnić i załapać się do składu z Siemianowicami.
Piotr Szemiot z pierwszą bramką dzisiaj w Ruchu. No też plusik niewątpliwie po tym wieczorze.
Według mnie duży plusik i nie tylko dla mnie, dla całego zespołu, bo Piotr coraz to więcej dostaje minuty, bo naprawdę fajnie pracuje na treningach i to udowadnia i dzisiaj dostał Duże minuty i to wykorzystał, i, bo w poprzednim meczach miał naprawdę takie klarowne e, sytuacje, nie strzelił bramkę, a dzisiaj miał i brawo dla, dla Daniela Jagodzińskiego, że mu podał do pustaka i Piotrek strzelił bramkę, także fajnie, fajnie.
Dzisiaj mecz, parę dni temu tu na tej hali była prezentacja zespołu, więc taki tydzień pełen wrażeń i jak trener tą prezentację przyjął.
Przyjął to na plus, nie tylko ja, a cały mój zespół, oby tak dalej takie prezentacje były i żeby futsal się w Chorzowie się rozwijał, i także my jesteśmy bardzo zadowoleni.
Dzięki, trenerze.
Dziękuję bardzo.